Witamy w kolejnym odcinku programu wędkarskiego. Jest ze mną trener kadry narodowej. Dzisiaj druga tura Mistrzostw Świata. Krzysiek obstawia dzisiaj Roberta, czyli jest jego trenerem. Będzie biegał oczywiście wokół sektora, patrzył, jak ktoś łowi. Jak dzisiaj obstawiacie i jaką taktykę przybraliście na dzisiejsze wędkowanie?
No, na dzisiejsze wędkowanie przyjęliśmy taktykę, która <laughs> dała prowadzenie drużynie Ukrainy. Zrobili cztery jedynki i trójkę. I myślę, że to będzie najlepsza taktyka na tą chwilę, na tą wodę. Będziemy robić bardzo dużo dziur, około dwudziestu trzydziestu na wejście, w odległościach od, od pięciu do ośmiu metrów, każda nęcona, jeden raz podane i później odławianie tych dziur. No. Coś na pewno zostanie zajęte, coś na pewno zostanie wybrane, ale, ale pozostałe, które będą, będą myślę dawały ryby i będzie to skuteczna taktyka na, na dzisiejszy dzień.
Wnioski wczoraj wyciągnęliście z pierwszego, z pierwszej tury. Zaobserwowałem bardzo dużo dobrych wędkarzy. To nie jest Grand Prix Polski, proszę Państwa, to są Mistrzostwa Świata i uwierzcie mi, zupełnie inaczej to wygląda. Wczoraj zaobserwowałem rosyjskiego wędkarza, który po prostu przeleciał do dziury, żeby mu ktoś inny nie zajął dziury, czyli tu jest gra o wszystko, gryzienie lodu, że tak powiem.
Dokładnie, tu się walczy <laughs> do ostatniej chwili, nie odpuszcza się nikomu żadnej dziury. Każda ryba tutaj, tak jak wczoraj można było zaobserwować, dziesięć gram, pięć gram i, i jest się miejsce wyżej, a to jest bardzo ważne w końcówce zawodów.
Kto był najwyżej z polskiej drużyny w sektorze?
Z polskiej drużyny najwyżej Robert Florczak skończył na czwartym miejscu, Paweł Gałaj i Tomasz Nysztal zajęli piąte miejsca w sektorach, Sławek Żołądź siódme i Dariusz Jankowski dziesiąte. Jest realna szansa na walkę o medal, jeszcze nie tracimy jakoś bardzo dużo. Dziś trzeba wynik.
jedenaście punktów, przypominamy, jesteśmy od Rosji.
Dokładnie, dokładnie mówię, wynik z pierwszego dnia dzielimy na pół i dzisiaj przynosimy, obstawiamy dwanaście piętnaście punktów. Byłoby bardzo dobrze.
Na każdych zawodach czegoś nowego się uczycie. Czego nauczyliście się tutaj?
Tutaj, no tutaj najważniejszą sprawą było bardzo szybkie, mobilne przemieszczanie się z dziury do dziury. Nie czekanie na rybę nawet dwie minuty. Wjazd, trzydzieści sekund, nie ma ryby, następna, następna, następna. To była najlepsza taktyka na tą wodę, przynajmniej wczoraj. Myślimy, że dziś też się to sprawdzi.
Sześć mocnych drużyn, tak jak mówiłeś, które będą dominowały, no i to się sprawdziło. Jak na razie prowadzi Ukraina, yy, druga jest Białoruś, trzecia jest Rosja.
Dokładnie. Te trzy drużyny były tu tydzień wcześniej, <laughs> zrobiły eliminację na tej wodzie swoje <laughs> narodowe. Przyjechali
Dużą ekipą.
dużą, bardzo dużą ekipą, wybrali jeszcze z tej dużej ekipy najlepszych z najlepszych, którzy tutaj najlepiej się dopasowali i, i odskakują nam, ale mówię, dzisiejszy dzień pokaże, czy, czy słusznie żeśmy <laughs> taktykę ich przyjęli.
Zaraz będzie sprawdzanie oczywiście zanęt, yy, wejście na sektory, strzał, no i oczywiście łowienie. Dużo będziesz dzisiaj biegał? Patrz, ob- obserwując?
Myślę, że tak, bo jest jeszcze mgła, będzie bardzo <laughs> słaba widoczność i, i tutaj naprawdę dzisiaj trzeba się skupić, także żeby wszystko widzieć, co się dzieje na sektorze, a jest bardzo duży. Przy czternastu zawodnikach jest sto czterdzieści metrów na sto. Także naprawdę jest to bardzo duży obszar.
Yy, zobaczymy, jak nasi reprezentanci wypadną. Yy, są równe szanse te drużyny, o których mówiliśmy, które są w czubie yy, Mistrzostw Świata i oczywiście też Polska, która jest bardzo, bardzo dobrym, bardzo dobrą drużyną. No zobaczymy. Teraz, teraz sprawdzenie, sprawdzenie zanęt.
Ja już muszę iść.
Krzysiu już musi iść z Robertem, także idziemy, zobaczymy, jak to będzie dzisiaj wyglądało.
Следи за передачей удочки. Так, отлично. Сумка как у спецназовца. Ага.
Везде бомбы и снаряды.
Блин, ну хорошо.
Sędzia podchodzi teraz do Roberta Florczaka, będzie sprawdzał mu robaki. Jeden litr robaka, zanęta i ziemia. Wszystko jest dokładnie sprawdzane. Cały mandżur, jak również, yy, jak również, czy nie ma czegoś w worku, jakichś ryb. Ale oczywiście nie ma takiej możliwości, żeby Polacy podkładali ryby. O, proszę zobaczyć. I teraz będą sprawdzać. I bardzo dobrze. I kolejny zawodnik, który jest sprawdzany.
Robert już ruszył. Mnóstwo wędek. Proszę zauważyć, że tak jak w Polsce jest, że wędka ma wymiar trzydzieści centymetrów, na Mistrzostwach Świata nie ma żadnego wymiaru. Żadnego. Można mieć nawet wędkę pięć centymetrów.
Сегодня сразу через
Widzimy, jak Darek Jankowski łowi. Zbyszek Maciejewski go obstawia. Bardzo ważna jest rola, ro, rola trenera, który e, po prostu tak biega praktycznie jak zawodnik wokół sektora, patrzy, e, musi obserwować, gdzie jakie ryby łowią, ponieważ płotki tutaj punktują dużo bardziej niż te okonki i jazgarze. No i oczywiście leszcze. Przed chwilą Darek wyciągnął leszczyka, także dało mu to troszeczkę więcej punktów. No i zobaczymy, jak będzie dzisiaj. Ale skoro trafił już dziurę, gdzie, gdzie miał leszczyka, tyle, tych leszczyków może być, może być więcej. No i to może dać dobrą lokatę dzisiaj, dzisiejszego dnia. Zobaczymy. Proszę zobaczyć. Delikatnie spuszcza mormyszkę. Szuka tej ryby cały czas. W sektorze Roberta Florczaka widzieliśmy bardzo dużo biegania. Bardzo dużo biegania. Z jednej strony sektora, w drugą stronę sektora. Powiem szczerze, zawsze dziwiłem się, dlaczego Robert biega codziennie rano przed zawodami, przed Mistrzostwami Świata, ale on trenuje i to jest bardzo ważne. Darek ma następnego leszczyka.
I zobaczymy, czy go wyholuje. O, powolutku, powolutku, Daruś. Trzymamy kciuki. Cała Polska patrzy. O, widzimy, jak przed chwilą zabrał mu troszeczkę żyłki. O, walczy. Jest. Brawo. Bardzo dobrze. Piękna rybka. Bardzo dobrze. Pięknie, Darek. O to chodziło.
Zawody dobiegły już końca. Sławku, jak ci poszło?
No myślę dzisiaj, że troszkę lepiej niż... Znaczy ciężko powiedzieć, bo wszyscy mieli porówno ryb, będzie decydowało ta minimalna różnica punktowa na wadze. Było dużo biegania, latania dziur, wiercenia i kto pierwszy się wpasował, kto trafił więcej ryb z dziury, ten po prostu no, miał tą przewagę, że trzeba było dużo dziur nawiercić. No tak, nawierciłem dużo dziur na samym początku. Co niektórzy zawodnicy się wpasowali w moje dziury, łowili, wyławiali tą płotkę, a mi troszkę później weszła ta płotka.
Czyli głównie dominowała płotka w twoim sektorze?
Tak, tak, dominowała płotka z tamtej strony. Fin wyciągnął na ramkę, nikt tego nie widział, tu Artur mi obstawiał, nie widział tego. Wyciągnął parę leszczaków, myślę, że on będzie pierwszy w sektorze, bo miał z osiem, siedem takich leszczaków po dwieście trzysta punktów.
W swoich dziurach czy w swoich dziurach?
Nie, nie, on miał swoje dziury, poszedł na drugą stronę, na treningu tam było słabo, także my się zdecydowali wszyscy na tą stronę, sam siedział po drugiej stronie i dostał te leszczaki tam. Cisza, spokój był podeszły.
Kogo najbardziej się obawiasz oprócz Fina?
Myślę, że Białorusin bardzo dobrze łowił, zresztą ich woda i Ukrainiec. Myślę, że to będą tacy, no i o tym ten Fin, co mówiłem.
Gonimy Rosjan, jak myślisz? Ros Rosjanie za, za, za tobą?
Myślę, że myślę, że tak, Rosjana, Rosjanin był za mną i myślę, że go tam jeszcze dwóch, trzech przełożyło dobrze.
Сейчас будем крупную из пакета выкидывать, а потом мелкую. Э, Велька рыба, велька.
A, okej, okay, da, da.
Один, да? Пока подожди. Не, пятерки здесь не будет.
Первое взвешивание. Три двести пятьдесят. Так, внимание, все слова. Три двести пятьдесят три. Второе взвешивание. Три пятьсот пятьдесят девять. Три пятьсот пятьдесят девять.
Мне бы крылышки, как у сокола, мне бы силушку, как у гамушка, мне бы братуше, как у деревца, мне бы жизнюшку снова венца.
Darek Jankowski dzisiaj zrobił największy wynik. Ponad sześć kilogramów, prawie siedem. Jest to podobno e, rekord e, tego zbiornika od trzydziestu lat. E, Darku, jak to zrobiłeś, jak ci się udało? No wczoraj nie poszło ci najlepiej, natomiast dzisiaj e, już odbiłeś i zaliczyłeś pierwsze miejsce.
No tak, tak jak mówiłeś wczoraj, akurat y, mieliśmy troszeczkę złą taktykę, ale po wszelkich, wszystkich konsultacjach y, z kolegami z drużyny zas, y, postanowiliśmy, że będziemy łowić inaczej. No akurat udało mi się dopaść leszcze, takie powiem sportowe. Największy miał, którego wyciągnąłem oczywiście, miał y, jakieś tysiąc trzysta, a tak to były takie leszcze po siedemset, po pięćset różne.
Kwestia była mm, przytrzymania tej ryby w zanęcie. To było naj, najbardziej istotniejszą rzeczą.
Ale to było piękne, jak wszyscy obcokrajowcy oczywiście mówili Polak, Polak, łowi, łowi.
No, największą satysfakcję mam taką, że tak jak mówiłeś, od trzydziestu lat ten rekord nie został pobity, bo z tego co się orientuję, wynosił cztery kilogramy. No, mi się akurat udało złowić sześć kilo osiemset, także no, jest to dla mnie niesamowita satysfakcja.
Gratulacje.
Dziękuję.
To, co dzisiaj widziałem na sektorze Roberta, to jak biegał, jakbyś miał licznik, to chciałbym zobaczyć, ile kilometrów dzisiaj zrobiłeś. E, bardzo podobnie łowiłeś jak Zajcew, ten, który, którego mi przedstawiłeś, bardzo dobry zawodnik zresztą. E, Robert, wczoraj byłeś czwarty, dzisiaj jedynka, ale były bardzo małe różnice i powiedz mi, jaką taktykę przybrałeś? No i co było ważne?
Generalnie y, nasze czwarte miejsce można uznać za sukces, biorąc pod uwagę drużynowe czwarte miejsce, biorąc pod uwagę to, jak mało żeśmy trenowali i jak mało żeśmy wiedzieli o tym łowisku. Y, po wczorajszym dniu y, zobaczyliśmy, jak łowią Ukraińcy, którzy uzyskali bardzo dobry wynik drużynowy i postaraliśmy się tak jakby nastawić na podobne łowienie dzisiaj. Stąd też y, taki styl łowienia, który czuję dzisiaj w nogach i po prostu te ryby trzeba było wybiegać.
Różnica punktowa między nami a Rosjanami to jest trzy punkty, a do Białorusi nam zabrakło dziesięć punktów, czyli tak naprawdę to nie jest dużo.
No tak, no nie jest dużo. Ja też mam taką satysfakcję, że wygrałem z mistrzami świata i pokonałem dwukrotnie Rosjan, którzy są uważani za najlepszych wędkarzy na świecie, także trochę, że tak powiem, no jest to takie na otarcie łez dla mnie.
Jeśli chodzi o drużynę, trzeba było szybko biegać, prawda? I tak jak roz-, rozmawiali Ukraińcy, że trzeba wytypowywać zawsze pięciu najlepiej łowio-, łowiących na danej wodzie. Nie tych, którzy są powiedzmy w pierwszej piątce, tylko tych, którzy dobrze łowią.
No tutaj właśnie jest, zawsze mamy z tym problem. No, gdybyśmy mieli trochę więcej czasu, to wszyscy ci, którzy tu przyjechali, mogliby kilka razy między sobą po prostu powalczyć i bylibyśmy w stanie może bardziej precyzyjnie wytypować najlepszych. No, tego czasu żeśmy nie mieli, stąd też decyzje były podejmowane trochę tak spontanicznie i, no i nie ma co gdybać. No, jest czwarte miejsce, jest drużyna. Jest...
Może powiedzmy, jakie wyniki mieli e, inni, inne osoby z kadry. Ty ile zrobiłeś punktów?
No ja zdobyłem pięć, znaczy miałem pięć punktów sektorowych, jedynkę i czwórkę, Sławek Żołądź siódemkę i piątkę, Tomek Nysztal piątkę i siódemkę, Darek Jankowski dziesiątkę i jedynkę i Paweł Gałaj piątkę i ósemkę.
Czyli nie jest źle. Mała, mała różnica punktów między, tak jak już powiedziałem, między medalowymi miejscami, ale uważasz, że dobrze tu wypadliście?
Znaczy, no, uważam, że wypadliśmy przyzwoicie, natomiast pech chciał, że przegrywaliśmy z tymi, z którymi nie powinniśmy. Znaczy ogrywali nas zawodnicy, którzy tak jakby walczyli z nami bezpośrednio o pozycje medalowe. Stąd też właśnie no, zabrakło nam, wystarczyłoby, żeby każdy z nas po jeden, dwa punkty zebrał mniej i byłby medal na pewno.
Indywidualnie który byłeś?
Nie wiem, bo jeszcze wyników oficjalnych nie widziałem, ale myślę, że w pierwszej dziesiątce.
Czyli nie zawiodłeś widzów programu Z wędką nad wodę. Jakie wnioski z Mistrzostw Świata?
Wnioski. Wnioski mogą być tylko jedne. No, na pewno polska drużyna liczy się w rywalizacji w Mistrzostwach Świata w wędkarstwie podlodowym. Czego zabrakło? No może zabrakło troszeczkę tutaj przygotowania takiego, żebyśmy mogli być wcześniej, potrenować i, i wiedzieć od początku, co trzeba robić, a nie w drugiej turze, gdzie pierwsza tura nam troszeczkę poszła nie tak. No, byliśmy za wolni może. Może tak powiem, że byliśmy za wolni, za mało tych dziur było.
To znaczy nie wszyscy zawodnicy byli za wolni, bo to, co widziałem, co się działo na sektorach, to jak na przykład Robert biegał.
Robert biegał, wszystko jest tak jak trzeba, tylko wszyscy biegali, wszyscy biegali, ale mówię, troszeczkę inna taktyka, więcej dziur, więcej otworów zanęconych i myślę, że na pewno by te dwa, trzy, pięć punktów było urwane i to już by dał medal drużynowy i myślę, że Robert miał tu bardzo duże szanse na medal indywidualny.
Tomek Nysztal też biegał ostro.
No, zabrakło troszeczkę szczęścia.
To, co zaobserwowałem u innych drużyn, jak również ich opinie na temat drużyny polskiej, to wypowiadali się bardzo pozytywnie, że jesteśmy mocną drużyną, to znaczy wy jesteście bardzo mocną drużyną, no i że mamy dobrego trenera.
Z tym, z tym dobrym trenerem to nie wiem, bo nie słyszałem, natomiast no, drużyna jest na pewno mocna. No, z roku na rok pokazujemy drużynom, tym, które z nami rywalizują, że przy naszych warunkach w Polsce.
Dzisiaj byliśmy dru- na drugim miejscu drużynowym.
Dokładnie, dzisiaj na drugim miejscu i zapowiadaliśmy to rano, że będziemy walczyć o, o to drugie miejsce co najmniej w drugim dniu i, i tak się udało. Natomiast no, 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 u nas co? No, jest bardzo krótka zima. No, my mamy tak naprawdę trzy tygodnie, cztery tygodnie łowienia w Polsce, gdzie drużyny tutaj <laughs> obłowione są trzy cztery miesiące. Mają eliminację z, z trzystu zawodników, którzy są na jednakowym poziomie. U nas też tego nie ma. No, także mówię, no, cieszmy się z tego, co jest i, i za rok będziemy walczyć o, o medal.
Wyjątkowa chwila. E, ze mną jest mistrz aktualny świata i wicemistrz świata, oczywiście Robert Florczak, który będzie nam pomagał w tłumaczeniu. E, przede wszystkim chciałbym e, życzyć im jeszcze wielu sukcesów. Najlepsi zawodnicy na tych zawodach. Robert, powiedz, co było e, takim złotym środkiem na, na, na te łowisko?
Это все рыболовы z Polski хотели познать, какой секрет это так э, хорошего получания рыб, да. Как надо ловить, чтобы...
Ну, секрет, ну, наверное, що, скоріше всього, що командний дух. Робота команди, тренувань, кома- е, підготовка, повністю е, робота над тактикою, над стратегією. І кожна, кожен член команди вніс якусь свою маленьку лепту і доповнення до нашої загальної перемоги.
Jeszcze może mistrz świata.
Э, Ну и, естественно, мастерство всех э, спортсменов, которые выступали вместе в команде. Без этого мы бы не стали чемпионами.
A jak oceniają polską drużynę, jeśli chodzi o te Mistrzostwa Świata?
Как polska komanda waszym zdaniem połowiła?
Польська команда дуже сильна команда. Ми завжди польську команду ставимо собі суперники там перших, других, так, ну, основних суперників у нас, польська команда. І з року в рік вона росте і росте, тобто набирає силу. В цей час е, польська команда трошки підвело незнання водойми. Тут була специфіка своєї водойми. І польська команда немножко не знала. Ну, латышська вообще не знала. Хоч сама сильна очень команда латышська, незнание водоема все губит на низ. Но польські чуть-чуть, чуть-чуть не хватило.
Молодцы!
Akurat oni potrafią zobaczyć tego, to, co my żeśmy tak jakby wiedzieli, to znaczy to brak poznania wody, to, że nie przyjechaliśmy na treningi, bo nie mogliśmy i po prostu nieznajomość wody, taktyka niedobrana do, odpowiednio do tej wody spowodowała, że zabrakło trochę. Da.
Нам помогло, що ми тут вже проводили відбори.
Ты скажи, что восемь дней отбирались.
Ми, нічого, вісім, п'ять днів. Одна тренування і чотири дня по два тури.
А, пять дней.
Вісім турів ми відбиралися командою на цій водоймі. І це, і це нам допомогло в свій час.
No, oni pięć dni grali tutaj Mistrzostwa Ukrainy na tej wodzie, po dwie tury każdego dnia. I tylko cała, cała tak, wszyscy najlepsi z Ukrainy.
Команда, відбори команди.
I, i wtedy tak jakby pokazało to im, jak należy łowić najskuteczniej i jak należy łowić tak, żeby odnieść takie sukcesy.
Od wszystkich widzów programu Z wędką nad wodę życzymy, gratulujemy złotych medali i zapraszamy na kolejny odcinek programu wędkarskiego Z wędką nad wodę. Do zobaczenia.